Witajcie, przyjaciele. Tym, którzy jedzą, życzę smacznego. W dniu wczorajszym mieliśmy tutaj z przyjaciółmi grilla. Bardzo się obawiałem tego grilla, ponieważ od kilkudziesięciu lat nigdy nie byłem na takiej imprezie na trzeźwo. Po raz pierwszy od tych kilkudziesięciu lat czułem smak kaszanki, karkóweczki, nawet chlebek mi smakował. Może się to wydawać wam śmieszne, ale zawsze, kiedy się odbywał jakikolwiek grill, to zawsze byłem nawalony. Od kilkudziesięciu lat tak się działo. Cały czas na haju, nawalony jak Messerschmitt i wtedy dopiero zaczynałem konsumować. I nic nie pamiętałem, żadnych smaków. A tutaj odbył się grill, jedyny alkohol, jeśli to nazwać alkohol, to był kwas chlebowy. I bardzo smaczny zresztą. Wszystko mi tak smakowało, tak było fajnie, bez alkoholu. Nawróciłem się z siedem miesięcy temu. Oddałem życie Jezusowi. Oddałem życie Jezusowi, ale to nie na tej zasadzie, że klęczę godzinami, czy leżę krzyżem, czy odmawiam jakieś wierszyki, różaniec, czy inne, czy jestem ubrany w jakieś dziwne ciuchy. Chodzę normalnie, tak jak każdy, chodzę ubrany. Oddałem życie Jezusowi w łazience. Wezwałem do Jezusa własnymi słowami, bo już miałem dość tego wszystkiego. Miałem wiele nałogów, jeszcze innych, hazard między innymi. Wezwałem do Jezusa ze szczerego serca, żeby zabrał z, ode mnie te nałogi. I wiecie co? Na drugi dzień jak wstałem, to już zapomniałem, co to alkohol, co to hazard. Tak po prostu, just like that. Jestem wolny od tego wszystkiego. Jestem wolny, narodziłem się na nowo z Bożego Ducha. Duch we mnie ożył, bo nie wiem, czy wiecie, każdy człowiek rodzi się z martwym duchem przez grzech pierworodny Adama i Ewy. I dopiero gdy narodzisz się na nowo, uznasz Jezusa za jedynego Pana i Zbawiciela, twój duch ożywa i zaczyna napływać do niego moc. Przez Jezusa. Bo w imieniu Jezus jest wszystko, czego człowiek potrzebuje. Szczęście, zdrowie, nie wiem, finanse. Wszystko, co człowiek potrzebuje. Wszystko jest z krzyża Golgoty. Przez Jezusa dane nam. Jestem teraz taki szczęśliwy. Chodzę trzeźwy od ośmiu miesięcy. Zero alkoholu. Fantastyczne życie. Polecam wam wszystkim. Przemyślcie to, przyjaciele. Amen.